Uniwersytet Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy jest osiemnastym najmłodszym wieloprofilowym uniwersytetem w Polsce, jednak jako szkoła wyższa funkcjonuje na edukacyjnej mapie kraju niemal od półwiecza. Od lat kształci specjalistów, początkowo głównie nauk pedagogicznych, później wielu innych dziedzin i kierunków stricte uniwersyteckich. Jest największą uczelnią wyższą Bydgoszczy. Kazimierzowska Wszechnica ma dziś w ofercie kształcenia dwadzieścia jeden atrakcyjnych kierunków studiów, między innymi psychologię i informatykę, politologię i fizykę, biologię i geografię, filologię obce oraz dziennikarstwo i komunikację społeczną. W przyszłym roku oferta rozszerzona zostanie o sześć kolejnych kierunków, w tym biotechnologię i socjologię. piętnaście tysięcy studentów uczy się w trybie stacjonarnym i na kierunkach niestacjonarnych, kilkudziesięciu podyplomowych oraz doktoranckich. Młodzież korzysta tu z programów wymiany międzynarodowej, wyjeżdżając na okresowe pobyty do uczelni europejskich. Młodzi ludzie to siła naszej uczelni. Są wśród nich laureaci olimpiad przedmiotowych, stypendyści ministra edukacji narodowej i sportu, prezydenta miasta i marszałka województwa kujawsko-pomorskiego. Studenci pracują w kołach naukowych, uczestniczą w akademickim życiu kulturalnym. Tworzą teatry, kabarety, liczne zespoły muzyczne, organizują koncerty i festiwale kulturalne. Chór uniwersytetu regularnie występuje w Filharmonii Pomorskiej. Przy uczelni afiliowany jest także ośrodek Alliance Française. Wspaniałą kartę zapisują nasi sportowcy, odnosząc liczne sukcesy w Mistrzostwach Świata i Europy, godnie reprezentując Polskę na zawodach olimpijskich. Wioślarze Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego co roku rywalizują na Brdzie z osadami innych szkół wyższych, w tym Cambridge, Oksfordu oraz Uniwersytetu Londyńskiego.
Pracownicy U K W współpracują z licznymi uczelniami oraz placówkami naukowymi Europy i Ameryki. Nasi naukowcy biorą udział w genetycznym projekcie EvolTree. Zasłużyli też na przyznanie uczelni zaszczytnego tytułu Centrum Doskonałości w dziedzinie badania materiałów porowatych. Uniwersytet otwarty jest na środowisko miasta i regionu. Przy Instytucie Psychologii działa Akademickie Centrum Pomocy Psychologicznej ukierunkowane na pomoc potrzebującym. Z myślą o seniorach powstał Kazimierzowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, kształcący studentów w jesieni życia. Biblioteka Główna służy nie tylko społeczności uniwersytetu i innych bydgoskich uczelni, ale udostępnia swe zbiory także mieszkańcom Bydgoszczy i całego regionu. Wraz z innymi książnicami prowadzi Kujawsko-Pomorską Bibliotekę Cyfrową. Trzydziestoletnią historią może poszczycić się wydawnictwo uniwersyteckie. Przez niemal czterdzieści lat swego istnienia Uniwersytet Kazimierza Wielkiego pokonał długą drogę. Nasza uczelnia stała się ważnym punktem na edukacyjnej mapie Bydgoszczy, regionu i całego kraju.